Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym filmie poruszymy dwa tematy. Pierwszy, na jakie dwie kategorie możemy podzielić wodery z mojego doświadczenia, ponieważ przerobiłem 5 par i co nieco już mogę powiedzieć. I drugie pytanie to stricte tytułowe, czyli czy warto ściągać wodery ze Stanów i dlaczego więcej tego nie zrobię. Odpowiadając na pytanie pierwsze, wodery tak naprawdę możemy podzielić na dwie główne kategorie. Te, które ciekną i te, które jeszcze nie ciekną. Jest to nieodzowny ich element. Wiadomo, możemy się później doszukiwać membran, jakie w woderach występują, kieszeni, grzałek, zamków, mocowania paska, ale są to rzeczy poboczne. Kupując wodery głównie patrzyłem na to, ile one mogą wytrzymać i przeważnie byłem niemiło zaskoczony. I druga rzecz, czyli tytułowa, czy warto ściągać wodery ze Stanów i dlaczego w mojej opinii nie warto. No tutaj chwilę pogadamy na ten temat, ponieważ mam wypisanych 11 punktów, które chciałbym po kolei ruszyć chronologicznie, tak żeby Wam zobrazować to jak najbardziej. Jeszcze zanim przejdziemy dalej, no to prośba o subskrypcję, łapę w górę i możecie napisać, co sądzicie o tym odcinku. Jeżeli komuś pomógł, to się cieszę. Jeżeli ktoś myśli nad ściągnięciem woderów ze Stanów, niech się zastanowi. Może ten odcinek da mu trochę do myślenia. Punkt numer 1. Dlaczego w ogóle wodery ze Stanów? Jak to się stało, że do mnie trafiły i je nabyłem? Zadzwonił do mnie kumpel z informacją, że ściągnął Simmsy G4, Z, w sensie z zipem, z zamkiem i były one w rozmiarze M-longu. A akurat moje wcześniejsze wodery uległy awarii, na kolanie zaczęły ciec same z siebie, plus do tego zaczęła się w nich rozklejać membrana. I w tym momencie akurat byłem bez woderów, no i pojechałem do Krystiana, przymierzyłem te wodery i byłem bardzo miło nimi zaskoczony, ponieważ rozmiarowo bardzo dobrze na mnie leżały. Tak jak wcześniej mówiłem, były to M-longi, czyli przedłużone i wąskie w talii, znaczy w talii, w tułowiu. W większości woderów miałem ten problem, że w tułowiu one są na mnie za szerokie, więc teoretycznie weszłoby do nich dwóch takich jak ja. Plus do tego, jak w nich załóżmy kucałem, to ciągnęły mnie albo w kolanie, albo pod kolanem, ewentualnie w kroku, co przy doborze woderów nie jest za dobre ze względu na to, że po prostu naciąga się materiał, szwy, no i wcześniej czy później one po prostu w tych miejscach większe prawdopodobieństwo, że będą nam ciec. Odnośnie Simmsów G4 nie było tego problemu. Jak je przymierzyłem, mobilność ruchów pełna, nigdzie nic nie ciągnęło, dosłownie tak jakbym w dresach chodził. Drugi punkt, czyli research na temat tych woderów. Rozmawiałem z kilkoma znajomymi, którzy korzystali z tych woderów od roku do 2 lat i wszyscy byli bardzo pozytywnie nimi zaskoczeni, znaczy może nie tyle, że bardzo pozytywnie nimi zaskoczeni, ale nie mieli do nich żadnych uwag odnośnie jakości wykonania, użytkowania, nigdzie im nie ciekły. Też o nie Zbyt mocno nie dbali. Mam tutaj na myśli, po prostu nie rozczulali się nad nimi, tylko jakby jakieś krzaki, to szli przez nie jak przecinak, plus do tego na kamieniach też nieraz gdzieś się wywrócili, przejechali tyłkiem czy kolanami i nie było żadnych rozdarć, otarć, przecieków i tak dalej. No i plus do tego jeszcze rozmawiałem z chłopakami z Cadisa odnośnie ilości reklamacji. No i w sumie te reklamacje były zerowe, więc stwierdziłem, że jeżeli tak to wygląda, to skuszę się i wezmę te wodery. Tutaj też trzeba dodać, że ściągając tego typu sprzęt ze Stanów, no cenowo jest zdecydowanie rozsądniej, ponieważ ja za nie zapłaciłem plus minus 1/3 ceny naszej polskiej rynkowej. Właściwie bardziej plus niż minus, ale to już mniejsza o to. I punkt trzeci, zakup. Aha, no odnośnie jeszcze tych woderów trzeba dodać, były one nowe, z wszystkimi metkami i tak dalej. Punkt czwarty, użytkowanie. Przez pierwsze 4 miesiące nie było z nimi żadnych problemów. Jeżeli chodzi o użytkowanie, to tak jak wcześniej mówiłem, bardzo wygodne i tak dalej, super, polecam, plus zamek w woderach. No w tym momencie uważam, że jest to jedna z ważniejszych rzeczy, które wodery mogą posiadać. Jedyne co, no to raz miałem taką sytuację, że jak rozpinałem, to czy tak gdzieś mi na zamku lekko ciekło, no ale okazało się, że jak je gdzieś rozpinałem w krzakach i później zapinałem, to kawałek jakiegoś listka mi wszedł w ten zamek i po prostu na tym listku gdzieś to puściło, więc to była pierdoła. Punkt kolejny, powstały uszkodzenia. Po tych 4 miesiącach użytkowania zaczęły mi się odklejać taśmy na skarpetach neoprenowych i teoretycznie jakby się odkleiło w jednym miejscu, gdzieś na jakimś tam załamaniu i tak dalej, no to okej, jestem w stanie zrozumieć, że załóżmy, nie wiem, jak wsadzam je do butów i w jednym miejscu gdzieś się ta skarpeta cały czas zaciskała i zagniatała, no to okej, w tym miejscu mogło coś odejść. No ale nie w przypadku, gdzie w jednej skarpecie i w drugiej skarpecie te taśmy zaczęły odchodzić wszędzie i plus do tego wewnątrz od wkładania i wyciągania skarpety. Miałem wcześniej różne wodery i nigdy nie miałem tego typu sytuacji, żeby coś takiego się działo, tym bardziej, że też rozmiarowo wszystko było podobierane, więc stwierdziłem, że muszę się skontaktować z Simmsem i po prostu im to odesłać na serwis, ponieważ te wodery mają w Stanach rok gwarancji. I punkt kolejny, czyli zgłoszenie usterki. Zgłoszenie usterki wygląda tak, że wchodzimy na stronę internetową, wypełniamy cały formularz zgłoszeniowy, wpisujemy, co się tam stało i tak dalej, dodatkowo dołączamy zdjęcia, no i czekamy na odpowiedź. Po zgłoszeniu tego formularza kontaktowego czekałem coś w okolicach 2 tygodni. Wysłali mi odpowiedź z numerem sprawy, plus dodatkowo, że ten mój cały opis i zdjęcia są niewystarczające i mam im wysłać te wodery do Stanów w celu oględzin dalszych, ewentualnej naprawy i tak dalej, albo wymiany na nowe. No i tak jak napisali, tak zrobiłem, spakowałem wodery w paczkę i wysłałem je do Stanów FedExem. Wysyłka FedExem do Stanów kosztowała mnie 345 zł i paczka szła niecały tydzień, bo wysłałem je w poniedziałek, w piątek one były już na miejscu. Jest też możliwość wysłania Pocztą Polską, co jest tańsze, bo tam wysyłka kosztuje w okolicach 80 zł. No ale musimy się liczyć z tym, że paczka idzie do Stanów w okolicach miesiąca, czasami nawet półtorej. Więc stwierdziłem, że im szybciej te wodery wyślę, tym szybciej je dostanę z powrotem. Myślałem, że nie zajmie to więcej jak miesiąc. No i teraz tak, wodery do nich dotarły na początku grudnia i przez miesiąc ponad nie miałem żadnej odpowiedzi. W pierwszej połowie stycznia dostałem maila, że od Simmsa, że wodery właśnie do nich dotarły i od 3 do 5 tygodni mam sobie oczekiwać na odpowiedź, co dalej. Minęło coś w okolicach 6 tygodni, dostałem zwrotkę z Simmsa z informacją, że mam zapłacić im 60 dolarów i oni w ramach tych 60 dolarów te wodery sprawdzą, naprawią, znowu sprawdzą po naprawie i odeślą je z powrotem, tylko że to, co oni mi napisali, jest napisane również na ich stronie internetowej, że tego typu zabieg kosztuje 60 dolarów w momencie, jeżeli wodery nie są na gwarancji, bądź usterka powstała z winy użytkownika. A tak naprawdę tam nie było informacji, że usterka powstała z mojej winy, poza tym odklejenie się taśm wewnątrz i na zewnątrz, no nie uważam, żeby było moją winą i złym użytkowaniem. Napisałem do nich jednego maila z prośbą w ogóle o wyjaśnienie i tak dalej i z tym, że nie poczuwam się do tego, że mam to 60 dolarów płacić i plus do tego też tam poszły jakieś potwierdzenia zakupów i tak dalej. I w tym momencie ten mail jak kamień w wodę, zero odpowiedzi. Wysłałem po jakichś 2 tygodniach kolejnego maila z przypomnieniem, zero odpowiedzi. W międzyczasie próbowałem się dodzwonić, nikt nie odbierał. Wysłałem trzeciego maila, dalej zero odpowiedzi i w końcu wysłałem nowy formularz kontaktowy, tak jak na samym początku, jak tą usterkę zgłaszałem, z numerem sprawy, z opisem tej całej sytuacji. No i w międzyczasie jeszcze dzwoniłem do nich i w końcu udało mi się do nich dodzwonić. No i tam już jakiś pracownik odebrał telefon. No i była z nim rozmowa na ten temat i w sumie chwilę mu zajęło, aż doszedł do tego, co tam chodzi i tak dalej i udzielił informację tylko i wyłącznie, że wodery zostały naprawione, sprawdzone, wszystko jest z nimi ok i oni je odsyłają na swój koszt. Teoretycznie oni nie odsyłają w normalnym przypadku woderów poza Stany Zjednoczone. W tym przypadku wysłali mi je do Polski. Więc no tutaj trzeba powiedzieć, że to akurat było w porządku z ich strony. No i jak te wodery przyszły, okazało się, że wymienili w nich skarpety neoprenowe na nowe. Czyli stare zostały usunięte, nowe zostały wklejone. Jest jeden babol, ponieważ nie są one wklejone super w osi, tylko jednak mimo wszystko są lekko zukosowane, że tak to nazwę. Nie wiem, jak to będzie się sprawować. Na razie byłem z nimi 5 razy nad wodą i jest póki co wszystko ok, ale jak to będzie dalej wyglądać, zobaczymy. I oprócz tego jeszcze widziałem, że mniej więcej w tym miejscu mam zrobione 3 wstawki z aquashurem, czyli gdzieś najprawdopodobniej po prostu tutaj musiałem zakuć te wodery jakąś nimfą czy tam jakąś muchą podczas łowienia. Właściwie to tyle. Tak odnośnie mojej przygody z woderami sprowadzanymi ze Stanów. Następnym razem na pewno się zastanowię 3 razy, zanim będę coś stamtąd sprowadzać. Tutaj trzeba też dodać, że w Polsce, jeżeli one byłyby kupowane, tak naprawdę skontaktowałbym się z sprzedawcą i tak naprawdę całość serwisu załatwia sprzedawca. Plus do tego mamy prawo, że jak ileś tam dni minie bez odpowiedzi i tak dalej, to ma być zwrot kosztów, więc tutaj jeżeli chodzi o konsumentów i reklamacje, zdecydowanie lepiej wygląda to u nas. Plus dodatkowo okres oczekiwania tak naprawdę z planowanego miesiąca, może półtorej, który myślałem, że będzie, przeciągnął się do ponad 3 miesięcy, więc osobiście nie polecam. Dobra, tyle z mojej strony. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia nad wodą. Cześć!